Mnogość butów biegowych może przyprawić o zawrót głowy. Co roku napotkamy na nowości, zarówno technologiczne, jak i w wyglądzie samych butów. Na stałe do naszej biegowej codzienności weszły też buty z karbonem. Czy jednak pomimo ciągłych zmian da się określić uniwersalne zasady doboru obuwia biegowego? Wraz z marką Hoka wychodzimy Wam naprzeciw. Witaj w serii filmów, w których jako doświadczony fizjoterapeuta i biegacz z wieloletnim stażem poprowadzę Was przez proces wyboru obuwia, byście bezpiecznie, zdrowo i komfortowo realizowali swoje cele na ścieżkach biegowych.
Feel it. Big, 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 money, power,
W tym odcinku omówimy ogólne zasady doboru obuwia do biegania na asfalcie lub utwardzonych ścieżkach. Nie przejmujcie się jednak, dla uwielbiających trail powstanie osobna seria. W pozostałych dwóch odcinkach z serii asfaltowej osobno omówimy buty startowe oraz treningowe. Do czego będziemy używać naszego buta? Duża czy mała amortyzacja? Większy czy mniejszy drop? Buty z karbonem czy bez? Dla pronatorów czy neutralne? Zagadnień jest mnóstwo, dlatego płynnie przechodzimy do tematu. W zależności od przeznaczenia możemy podzielić buty na kilka kategorii. Będą to buty treningowe, startowo-treningowe bądź startowe. I w tym momencie właśnie zastanów się, do czego będziesz potrzebował butów, ale również w jakich prędkościach biegasz. Buty o przeznaczeniu treningowym zazwyczaj mają większą amortyzację, drop, a także nieco mniejszą dynamikę odbicia. Dzięki temu świetnie sprawdzają się podczas klepania spokojnych kilometrów, dłuższych wybiegań oraz wycieczek biegowych. Zapewniają przede wszystkim komfort oraz wrażenie odciążenia dla stóp. Jeśli natomiast nie zamierzasz startować bądź starty w zawodach traktujesz typowo rekreacyjnie, taki but może okazać się też świetnym wyborem, na przykład do przebiegnięcia maratonu. Buty treningowe zazwyczaj charakteryzują się większą trwałością, dzięki czemu w jednej parze w zdrowiu możesz przebiec wiele kilometrów. Kolejną kategorią są buty startowo-treningowe. Zazwyczaj charakteryzują się nieco mniejszą amortyzacją, większą dynamiką i mniejszą wagą w stosunku do butów typowo treningowych. W tym segmencie bardzo często spotkamy już buty z płytką karbonową. Dla większości biegaczy ta kategoria będzie najczęściej wykorzystywaną, gdyż łączy w sobie ekonomiczność, czyli możliwość użycia buta w różnych warunkach, z niezłą dynamiką odbicia oraz jednocześnie komfortem użytkowania. Drop w tych butach jest nieco mniejszy niż w typowych treningówkach. But startowo-treningowy sprawdzi się przy szybszych jednostkach, takich jak biegi ciągłe, dłuższe i krótsze interwały, czy też starty na dystansie półmaratonu i maratonu. Żywotność tych butów jest nieco mniejsza, dlatego warto zwracać uwagę przede wszystkim na piankę, czy spełnia jeszcze swoje właściwości amortyzacyjne.
Ostatnią kategorią są buty startowe, zaprojektowane typowo, by stworzyć maksymalnie dobre warunki do pobijania rekordów. I spotkamy tu zarówno modele z płytką karbonową, jak i modele bez niej. Buty w tym segmencie stworzone są zazwyczaj z lżejszych materiałów, co czyni je szybszymi, jednakże jednocześnie najmniej trwałymi ze wszystkich wymienionych. Dają dużą dynamikę odbicia, a według niektórych dostępnych badań wpływają na poprawę ekonomii biegu poprzez zmniejszenie kosztu energetycznego. Jeśli więc celem Twoich treningów jest maksymalizacja wyników na zawodach i szybkich treningach, ta kategoria będzie odpowiednią dla Ciebie. Szczególną korzyść odczują osoby biegające w wyższych prędkościach, poniżej 4,0 na kilometr. Jeśli zdecydowałeś już, jakie będzie przeznaczenie butów biegowych, przejdźmy do następnego punktu, na temat którego rozgorzało mnóstwo debat w internecie. Jakiej amortyzacji potrzebujesz? Dużej czy małej? Amortyzacja w butach biegowych budzi liczne kontrowersje. Najnowsze badania wskazują, że jej wpływ na ryzyko kontuzji zależy od wielu czynników, takich jak biomechanika biegu, doświadczenie biegacza oraz rodzaj nawierzchni. Badania opublikowane w 2021 roku w Sports Medicine pokazały, że buty z wysoką amortyzacją zmniejszają siły oddziałujące na stawy, ale nie obniżają ogólnej liczby kontuzji. Co więcej, u niektórych biegaczy używających wysokiej amortyzacji występuje efekt trampoliny, zwiększenie oscylacji pionowej, czyli tego odbicia w kierunku góra-dół, a nie do przodu, które wręcz zwiększa obciążenie stawów, a szczególnie stawów kolanowych. Z drugiej strony przegląd badań w Journal of Sports Medicine w 2020 roku wykazał, że buty minimalistyczne, czyli z mniejszą amortyzacją, mogą sprzyjać naturalnemu wzorcowi biegu, jednak zbyt szybkie przejście do ich użycia zwiększa ryzyko kontuzji, jak zapalenie ścięgna Achillesa lub powięzi podeszwowej. Jeśli jednak biegasz głównie po utwardzonych nawierzchniach, takich jak asfalt, buty z dużą ilością amortyzującej pianki mogą być dla Ciebie korzystne. Ponadto większa amortyzacja wybacza nieco niedoskonałości biomechanicznych, co jest bardzo istotną kwestią dla początkujących biegaczy. Jeśli jednak często biegasz po nawierzchniach miękkich, takich jak ściółka leśna czy trawa, mniejsza ilość amortyzacji spowoduje, że odczujesz większą pewność przy każdym stawianym kroku ze względu na większą responsywność tej podeszwy i przeniesienie bezpośrednio sił na właśnie mięśnie powięzie stopy, które następnie poprzez receptory informują mózg o tej pozycji stawu w przestrzeni, dopasowując do tego odpowiednią aktywność mięśniową. Ostatnia kwestia odnośnie doboru obuwia dotyczy biomechaniki biegu. Badania opublikowane w Gait and Posture w 2023 roku wskazują, że biegacze o wyższym BMI lub lądujący na pięcie powinni wybierać buty raczej o większej amortyzacji. Lżejsi biegacze lub ci lądujący na śródstopiu, tak jak ja na przykład, mogą preferować buty o mniejszej amortyzacji, co zwiększa efektywność ich biegu. Podsumowując, butów z większą amortyzacją powinni używać po pierwsze początkujący biegacze, Po drugie, biegacze z wyższym BMI. Po trzecie, biegacze lądujący głównie na pięcie. Po czwarte, biegający na twardych nawierzchniach. Natomiast butów z mniejszą amortyzacją powinni używać doświadczeni biegacze, biegacze lądujący raczej na śródstopiu bądź przodostopiu, osoby szukające lepszej propriocepcji czy biegające po miękkich nawierzchniach. Kolejnym kryterium doboru obuwia jest tak zwany drop. Drop pięta palce, znany również jako heel drop lub offset, odnosi się do różnicy grubości podeszwy pomiędzy piętą a przednią częścią stopy w butach biegowych. Wpływa on na biomechanikę biegu, wzorce lądowania oraz ryzyko kontuzji. Jak różne wysokości dropu wpływają jednak na bieganie? Badania opublikowane w Footwear Science w 2022 roku wykazały, że buty z większym dropem, takim jak 8 do 12 mm, sprzyjają lądowaniu na pięcie, podczas gdy oczywiście buty z niższym dropem sprzyjają lądowaniu na śródstopiu bądź przodostopiu. Lądowanie na pięcie wiąże się z większym obciążeniem kolan i bioder, natomiast lądowanie na śródstopiu czy też przodostopiu zwiększa obciążenie kostki i ścięgna Achillesa. Badania wskazują jednak na fakt, że nie odnotowano znaczących różnic w ilości kontuzji zdarzających się przy używaniu niskiego bądź wysokiego dropu. Jednakże, tak jak w każdym przypadku, od reguły są wyjątki. Badanie opublikowane w Sports Biomechanics w 2021 roku pokazało, że początkujący biegacze, którzy szybko przeszli na buty z niskim dropem, takim do 4 mm, częściej doświadczali kontuzji, szczególnie łydek i ścięgna Achillesa. Z kolei doświadczeni biegacze, zwłaszcza ci lądujący na śródstopiu lub przodostopiu, lepiej adaptowali się do butów z niskim dropem i z czasem zgłaszali mniej kontuzji. Dlatego każda zmiana powinna zachodzić stopniowo. Jeśli nie biegałeś do tej pory w butach z niskim dropem, wdrażaj najpierw je w niektóre treningi, zwiększając tą objętość z czasem. Dodatkowo badanie opublikowane w Journal of Sports Sciences w 2022 roku badało wpływ dropu na różnych nawierzchniach. Na twardych nawierzchniach, np. asfalt, buty z tym wyższym dropem do 12 mm zmniejszały obciążenie stawów kolanowych, podczas gdy na miękkich, nierównych trasach, np. trasy biegowe w lesie, buty z niższym dropem, czyli tym do 5-6 mm, poprawiały interakcję stopy z podłożem i stabilność, co zmniejszało ryzyko skręcenia stawu skokowego. A czy drop może wpływać na nasze wyniki, poprawiając ekonomię biegu? Badanie opublikowane w Journal of Applied Physiology wykazało, że buty o umiarkowanym dropie, takim około 6 mm, optymalizują ekonomię biegu dla większości biegaczy, zapewniając równowagę pomiędzy naturalnym krokiem a redukcją przeciążeń spowodowanymi uderzeniami stóp o podłoże. Buty z bardzo niskim dropem poprawiają ekonomię biegu u doświadczonych biegaczy lądujących na przodostopiu, ale mogą z kolei obniżać efektywność tego biegu u biegaczy lądujących na pięcie. Podsumowując, buty z większym dropem powinni wybrać przede wszystkim biegacze lądujący na pięcie, ze względu na to, iż ten większy drop promuje nieco przetaczanie stopy właśnie od pięty na palce i zmniejsza nieco obciążenia ścięgna Achillesa oraz łydek. Często ten większy drop będzie kierowany do początkujących. Nowicjusze często mają właśnie tendencję do lądowania na pięcie, a buty z wyższym dropem mogą pomóc zredukować obciążenia z tym związane. Jeżeli chodzi o ryzyko kontuzji, wyższy drop może pomagać biegaczom z problemami ścięgna Achillesa. Może to zmniejszyć nieco jego rozciągnięcie, napięcie, co jest czasami korzystne na etapie wychodzenia z kontuzji, np. tendinopatii. Jeżeli też biegasz na twardych nawierzchniach, wyższy drop zmniejszy siły uderzenia na tych twardych właśnie nawierzchniach, co może pomóc w zapobieganiu kontuzji kolan i bioder. Natomiast na pewno niższy drop preferować będą i bardziej skierowany będzie do lądujących na śródstopiu bądź przodostopiu, ze względu na to, że poprawia on, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, nieco efektywność biegu i tą interakcję z podłożem. Nieco bardziej doświadczeni biegacze mogą preferować niższy drop dla większej propriocepcji i kontroli. Biegacze, którzy biegają również po płaskich trasach, ale na przykład w terenie, w lesie, będą również preferowali raczej niski drop, gdyż poprawia on tą stabilność i kontrolę, zmniejszając ryzyko skręceń stawów skokowych. Ale również w przypadku, w którym pracujemy trochę nad biomechaniką i siłą, szczególnie dolnych części podudzia, będziemy korzystać bardziej z tego niskiego dropu. Przejdźmy teraz do najbardziej medialnego tematu, jakim są buty z płytką karbonową. Po słynnej próbie Eliuda Kipchoge, który przebiegł maraton poniżej 2 godzin, buty te stały się obiektem pożądania wielu biegaczy. To, co było wtedy bardzo dużą nowinką techniczną, obecnie może dostać każdy biegacz amator. Czy jednak płytka karbonowa zawsze jest potrzebna? I jak ona wpływa na ryzyko kontuzji? Czy każdy powinien biegać w karbonach? Zacznijmy od kwestii poprawy ekonomii biegu. Pomimo krótkiego okresu testowania oraz niewielu badań na dużych grupach zawodników, większość dostępnych sugeruje, iż rzeczywiście stosowanie butów karbonowych zmniejsza koszt energetyczny biegu, co mierzono poprzez zapotrzebowanie na tlen w trakcie wysiłku. Dodatkowo większość badań jest również zgodna co do faktu, iż buty z karbonem dzięki zmniejszeniu czasu kontaktu z podłożem wpływają na dynamizację kroku biegowego, a co za tym idzie, poprawę wyników. Warto jednak wspomnieć o tym, że efekty te zaobserwowano głównie u biegaczy szybkich, z poziomu takiego około 16 minut na 5 km, i rośnie ten efekt razem z prędkością biegu. Niekoniecznie więc potrzebujemy butów karbonowych do wolnych, długotrwałych treningów i zawodów. Przechodząc do kwestii ryzyka kontuzji. Choć korzyści wynikające z poprawy ekonomii biegu dzięki butom z płytką karbonową są jasne, pojawiają się pewne obawy dotyczące urazów, szczególnie w związku ze zmianami w biomechanice stopy. Badanie opublikowane w Journal of Applied Biomechanics w 2022 roku wykazało, że buty z płytką karbonową przenoszą obciążenie bardziej na przodostopie i śródstopie, co może zwiększać przeciążenia w tych obszarach. Zwiększone siły pionowe na przodostopiu mogą prowadzić do kontuzji, takich jak złamania przeciążeniowe kości śródstopia, szczególnie u biegaczy początkujących, choć zaznaczę, że takich przypadków odnotowano niewiele. Warto również zwrócić uwagę na ryzyko związane ze ścięgnem Achillesa i mięśniami łydek. Jak wygląda z przeglądu opublikowanego w Sports Medicine, płytka karbonowa wspiera bardziej sztywne i dynamiczne odbicie, co może niestety zwiększać napięcie w mięśniach łydek oraz ścięgnie Achillesa i u biegaczy, którzy już wcześniej mieli problemy właśnie z tym ścięgnem lub odczuwają przewlekłą sztywność w łydkach, ból mięśni łydek, mogą jednak oni zauważyć nasilenie tych dolegliwości przy użyciu butów karbonowych. I ostatnim aspektem są zmiany biomechaniczne. Badanie z Gait and Posture pokazało, że buty z płytką karbonową mogą poprawiać efektywność biegu, jednak ograniczają nieco zgięcie grzbietowe stopy i elastyczność tego wybicia, co prowadzi do zwiększenia dolnych partii nóg. Biegacze, którzy nie mają silnych mięśni łydek i stóp lub nie są przyzwyczajeni do specyficznej mechaniki tych butów, mogą być również bardziej narażeni na kontuzje, takie jak shin splints czy przeciążenia właśnie mięśni podudzia. Dodatkowo u biegaczy cięższych i niedoświadczonych dynamizacja odbicia odbywała się nie w kierunku przednim, ale górnym, wywołując wspomniany wcześniej efekt trampoliny, co powoduje zwiększenie obciążeń dla wszystkich stawów kończyn dolnych. Dla kogo więc buty z płytką będą odpowiednie? Na pewno dla biegaczy startujących w zawodach, szczególnie tych, którzy dążą do poprawy czasów na dystansach takich jak półmaraton, maraton, 10 km czy 5 km. Korzyści płynące z poprawy ekonomii biegu i zwrotu energii są bardziej zauważalne też właśnie na dłuższych dystansach. Badanie opublikowane w The International Journal of Sports Physiology and Performance pokazało, że elitarni lub ci subelitarni maratończycy korzystający z butów karbonowych konsekwentnie poprawiali swoje czasy w porównaniu do tych, którzy używali tradycyjnych butów. Dodatkowo dla osób z silnymi mięśniami stóp i łydek buty z płytką karbonową mogą być szczególnie korzystne. Badanie z Footwear Science pokazało, że sportowcy z dobrze rozwiniętymi mięśniami dolnych partii nóg rzadziej doznawali kontuzji przodostopia lub ścięgna Achillesa podczas używania tych butów, ponieważ byli lepiej przygotowani na zwiększone obciążenie tych obszarów. Jeśli głównym celem jest poprawa wyników, zwłaszcza na krótszych dystansach, takich jak 5 km, 10 km czy półmaraton, buty z płytką karbonową mogą więc dać przewagę.
A ich zdolność do zwiększenia dynamiki i poprawy ekonomii biegu czyni je popularnym wyborem wśród biegaczy, którzy właśnie chcą poprawiać swoje rekordy życiowe. Rekreacyjni biegacze oraz osoby początkujące powinny jednak rozważyć tradycyjne buty biegowe, bez płytki. Badanie opublikowane w The Journal of Sports Sciences sugeruje, że biegacze rekreacyjni nie odnoszą tak dużych korzyści z butów karbonowych jak biegacze szybsi, jak biegacze zawodowi, a zmieniona biomechanika może zwiększać ryzyko kontuzji, szczególnie u osób bez odpowiednio przygotowanego układu mięśniowo-szkieletowego. Dodatkowo biegacze, którzy w przeszłości doświadczyli urazów takich jak złamania przeciążeniowe kości śródstopia, zapalenia ścięgna Achillesa czy przeciążenia mięśni łydek, tradycyjne buty mogą zmniejszać przeciążenia i mogą być bezpieczniejszym wyborem. Badania opublikowane na przykład w Sports Medicine wskazują, że buty bez płytki karbonowej zapewniają bardziej naturalny zakres ruchu i zmniejszają właśnie obciążenie newralgicznych obszarów stopy i podłudzi. Dodatkowo biegacze długodystansowi, którzy raczej stawiają na profilaktykę kontuzji, powinni również rozważyć odpowiednie tradycyjne buty z amortyzacją oraz nieco większą ilością stabilizacji. Badania z Gait and Posture podkreślają, że choć buty z płytką karbonową mogą poprawić wyniki, zwiększają ryzyko kontuzji, szczególnie u osób o słabiej rozwiniętych mięśniach, szczególnie tych dolnych partii nóg. Ostatnią kwestią jest wybór butów ze wsparciem łuku stopy bądź bez niego. Przez lata dzielono buty właśnie ze względu na to, czy są przeznaczone dla osób o neutralnym, pronującym czy supinującym stylu biegania. Jak wygląda obecna wiedza na ten temat? Przez lata uważano, że nadmierna pronacja zwiększa ryzyko kontuzji, zwłaszcza urazów kolan z powodu niewłaściwego pochłaniania wstrząsów oraz problemów z ustawieniem właśnie stopy. Prowadziło to do opracowania butów stabilizujących, które ograniczały ten na przykład nadmiernie pronujący ruch stopy poprzez dodanie sztywniejszych elementów po wewnętrznej stronie buta. Coraz więcej badań sugeruje jednak, że pronacja nie jest tak dużym czynnikiem ryzyka kontuzji, jak wcześniej sądzono. Badania opublikowane w British Journal of Sports Medicine wykazały, że komfort i dopasowanie buta mają znacznie większe znaczenie dla zapobiegania kontuzjom niż próba korekcji pronacji. Dla większości biegaczy rekreacyjnych dobrze zaprojektowane buty dostępne w sklepach w zupełności wystarczają. I kolejne badania z Gait and Posture pokazały, że biegacze bez poważnych problemów biomechanicznych nie odnoszą większych korzyści ze stosowania butów o tym właśnie konkretnym profilu. Jaki z tego wniosek? Nie ma dowodów na to, że sama pronacja jest głównym czynnikiem ryzyka kontuzji.
Komfort i dopasowanie są znacznie ważniejsze w zapobieganiu wszystkim urazom. Przedstawiłem Ci najważniejsze kryteria doboru odpowiedniego obuwia na asfalt. Pamiętaj jednak, że przede wszystkim powinieneś kierować się swoją wygodą, a dopiero w dalszej części starać się podążać za tymi wszystkimi radami. Dla większej inspiracji w następnych dwóch odcinkach z serii asfaltowej przedstawię Ci przykładowe buty z każdej z tych kategorii tak, byś mógł podjąć jeszcze bardziej poinformowaną decyzję. Pamiętaj również o tym, że wszystkie te przedstawione przeze mnie informacje są informacjami takimi uniwersalnymi, czyli pochodzą one właśnie z badań oraz z mojej też wiedzy gabinetowej i mojego doświadczenia. Niezależnie więc jakie następne modele będą wychodzić w następnych latach, możesz stosować te zasady do ich doboru tak, aby biegać zdrowiej, szybciej, lepiej i bardziej komfortowo. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zapraszam do innych filmów na moim kanale i do oglądania dalszej części cyklu z doboru obuwia, również tego trailowego. Zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz, łapkę w górę i do zobaczenia w następnych odcinkach.
B money power M B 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 B.
B B B B B B B B B B.